Radio Natura.
Wiedza duszy bez barier.
Jeżeli chodzi o osoby chore psychicznie w jakiejkolwiek formie, pamiętajcie, to jest ich spojrzenie na świat. Jeżeli mają swoje spojrzenie na świat, niech je mają, ale w momencie, kiedy zaczynają swoim zachowaniem w jakiś sposób krzywdzić innych, to nie jest w porządku. Powinno się takiej osobie po prostu, nawet jeżeli nie jest chora psychicznie, pomóc. W jakiej formie? Dużo tłumaczyć. Mimo że się czasem nie da i jest to bardzo trudne, ale pamiętajcie, nikt nie mówił, że będzie łatwo. Starać się delikatnie tłumaczyć pewne zagadnienia. Jeżeli do tej osoby ona nie będzie chciała specjalnie, ponieważ osoby z różnymi chorobami psychicznymi nie chcą, żeby w ogóle do nich, oni nie chcą się zmieniać, oni nie chcą zmiany. Pamiętajcie, to jest ich wybór. Jeżeli nie chcą się zmieniać, to jest ich wybór. Jeżeli osoba chce, pamiętajcie, jeżeli osoba chce, nie wymuszamy, nie robimy wymuszeń. Jeżeli osoba szuka pomocy, spróbujcie i zobaczcie, czy osoba faktycznie szuka pomocy, czy tylko mówi, że szuka pomocy, bo to są dwie różne rzeczy. Jeżeli jesteście cierpliwi, starajcie się wytłumaczyć emocje. Osoba bardzo często nie radzi sobie z emocjami i źle je widzi. Trzeba po prostu wyjaśnić pewne zagadnienia, wyjaśnić o pewnych emocjach. Wtedy to się zmienia. Nie jest to trudne, jeżeli ktoś to robił i robi to codziennie i na przykład jest w tym procesie pomagania na różne sposoby i uczenia. Powiem wam, że wtedy nie jest to trudne. Jeżeli ktoś to robi pierwszy raz, to się zderzy, że to jest bardzo trudne, dlatego że nigdy tego nie robił i nie ma tego doświadczenia, ale to jest normalne jak ze wszystkim. Jeżeli dziecku damy długopis do pisania i nigdy nie pisało, napisze kilka literek i się zmęczy. Po prostu jeżeli tego nikt nie robił, jeżeli ta ręka nie jest wprawiona, jeżeli po prostu sprawia to trudność, to dlatego, że brakuje nam doświadczenia.
Więc na różne sposoby, różne problemy psychiczne trzeba zrozumieć mózg osoby, trzeba zrozumieć sposób myślenia osoby, trzeba zrozumieć to, co powiedziałem dzisiaj, przestrzenie, luki przestrzenne, to jest bardzo ważne, bo jeżeli w momencie, kiedy pewne rzeczy w ciele człowieka, pewne mięśnie, przy kręgosłupie bardzo często, na różne sposoby są ściśnięte, luki przestrzenne są słabsze, osoba cały czas dostaje negatywne myśli. Cały czas dostaje do głowy poprzez miedź w mięśniach negatywne myśli do naszej główki. Więc to są rzeczy, które są ważne. Więc pamiętajmy, to jest mega ważne. Luki przestrzenne, dbamy o to. Pamiętajcie, nie myślcie, że będziecie mieli duży kontakt na początku ze swoim podejściem do siebie, ze swoim życiem, funkcjonowaniem w życiu codziennym. To może być problem, ale nie poddawajcie się, po kroczkami małymi. Zmieniajcie swoje myślenie, zmieniajcie podejście. To, co cały czas mówię. Umysł logiczny nauczyli nas, że na przykład w szkole nas nauczyli takich dziwnych rzeczy. Mamy książki, uczymy się z książek, uczymy się, że 2 plus 2 równa się 4 i tak dalej, i tak dalej. System nauczania nie jest dobry. Jest dobry dla fizyczności. Dla siły pól w ogóle się nie sprawdza. Jeżeli ktoś by chciał uczyć tym samym systemem o energii, niestety, ale to się nie uda. Ponieważ ten system został stworzony do uczenia o materii, nie o energii. O energii w momencie, kiedy zaczynamy się uczyć, trzeba ją praktykować, trzeba ją ćwiczyć, trzeba zagłębiać się w swoje podejście do życia. To jest zupełnie coś innego. Czy w szkole nas uczyli, żeby się zagłębiać w swoje podejście do życia, czy nas uczyli o tym, jak funkcjonować z emocjami, jak z nimi pracować? Bardzo prosto. Jeżeli ktoś czuje złość, jego krew, ciśnienie krwi się podnosi, nerka nie chce tego filtrować, ponieważ my naklejamy łatkę w postaci myśli. Patrzcie, jakie to jest proste. Zdenerwujecie się na kogoś, gdzie jest złość? W was. Nie lubicie jej. Zdenerwowaliście się na kogoś, ale czujecie w sobie złość. Co robicie? Uciekacie od niej. Chcecie ją wyrzucić na kogoś. To jest wasza złość. To jest energia. Nie ma złej energii ani dobrej. To jest kwestia, czy ja umiem przetworzyć tą energię, czy ja umiem ją obrobić na różne sposoby.
Jeżeli nie umiem, jeżeli to my nadajemy łatkę, czy coś widzimy jako coś złego, czy jako coś dobrego. Jeżeli myślimy, że jeżeli coś nas krzywdzi, jeżeli na przykład, o, bo on mi coś powiedział, ja się zagotowałem i mu odpowiedziałem, to kto siebie krzywdzi? Ja sam siebie swoją emocją. Bo zdenerwowałem się, zamiast odpowiednio użyć tej energii do tego, żeby porozmawiać, wyjaśnić sobie, to co robiliśmy z tą energią? Wyrzucamy, żeby kogoś zaatakować. Czasem swoich najbliższych. I co się dzieje? Co się wtedy dzieje? Wtedy co? Mamy chorobę na przykład, mamy dolegliwość, ale kto ją nam zbudował? Ktoś na zewnątrz, myślicie? Nie. Nikt na zewnątrz jej nigdy nam nie zbudował. My sami stworzyliśmy emocje i co chcieliśmy zrobić z naszą emocją? Zaatakować kogoś złością. Jaką łatkę dostaliśmy? Ta krew, ta emocja jest w naszej krwi. Co się dzieje? Chcieliśmy jej użyć, żeby kogoś zaatakować. Rozumiecie? Musimy to zacząć rozumieć. Stworzyliśmy siłę pól złości, żeby kogoś zaatakować, żeby kogoś skrzywdzić. Jak ma się zachować nerka do tej krwi? Ma dużo strachu, spina się. Przecież tą krwią kogoś zaatakowaliśmy, zaraz do tej nerki przyleci. Zaatakuje, ona myśli, że ją zaatakuje, bo atakujemy emocjami. Czy mogą być choroby psychiczne, mogą być powodowane przez doczepy istot z astralu? Ogólnie, jeżeli chodzi o tego typu rzeczy, nie. Dlaczego? Ponieważ nikt was nie zaatakuje. My sami siebie atakujemy. Jeżeli ktoś komuś wmówił, że jakaś istota z astralu przyjdzie i podczepi się pod nas, nie ma takiej możliwości. To my tworzymy przepływ. Czyli bardzo często te choroby psychiczne są związane z mięśniami szkieletowymi, poprzecznie prążkowanymi. W jaki sposób? W taki sposób, że w momencie, kiedy my, to jest nasz dziwny umysł logiczny, pamiętajcie, osłabiamy swój mięsień poprzez miedź mięśnia, on się kurczy i zmienia swój przepływ. Narysuję to, dobrze? Żebyśmy mogli to dobrze zrozumieć.
Pamiętajcie, podchodźcie luźno do swojego życia. Nie chodźcie z dużym ego. Chodźcie luźno. Nie starajcie być takim wielkim OE. Wasz organ jest takim OE? Nie. Czyli co robicie? Okłamujecie samych siebie. Pokazujecie swojemu organowi, że jesteście ważniejsi niż on. Nie bądźcie OE, tacy, że ja wiem lepiej, ja wiem to, ja wiem tamto. Nie, nie, nie. Powiedziałem, słuchajcie, sprawdzajcie. Okej, na razie wytłumaczymy te podczepy. Jeżeli narysujemy sobie nasz kochany mięsień, to jest nasz kochany mięsień. Narysujemy sobie go w ten sposób. O. Mam nadzieję, że widzicie. Jeżeli widzicie, piszcie po prostu w komentarzach, tak normalnie na luzie. Pamiętajcie, to jest bardzo ważne. Na luzie piszcie po prostu, czy widzicie, czy jest ok, czy to przypomina mięsień na różne sposoby. Ok, mamy nasz mięsień. I wyobraźcie sobie, że przy tym mięśniu mamy naszą skórę. Żółtym kolorkiem już rysujemy. Mamy naszą skórę. I wyobraźcie sobie to, co powiedziałem o tych lukach przestrzennych. W naszych mięśniach znajduje się miedź. W składzie naszych mięśni znajduje się miedź. Mamy tą miedź. Takie zielone może kropki porobimy sobie, żebyście mogli zobaczyć naszą miedź w mięśniu. Po prostu zrozumcie, ponieważ wiedza jest tak dosyć skomplikowana, ale jak zaczniecie to rozumieć, powiem wam, że będziecie w głębokim szoku. Jak zaczniecie podchodzić do siebie pokojowo, zobaczycie, że zaczynacie żyć, że zaczynacie być wolnymi ludźmi. I teraz tak. Jeżeli chodzi o wasz mięsień, on ma w sobie miedź. I jeżeli ktoś na przykład was dotknie, a ręką, na waszą skórę, dotknie ręką waszej skóry, już sobie rysujemy taką czarną strzałeczką, to jest ręka albo jakiś bodziec, który dotyka waszej skóry. Teraz skąd odbieracie informację, że na przykład to jest ciepłe, to jest zimne i tak dalej, i tak dalej? Poprzez impuls waszej skóry, który dociera do miedzi. Przecież miedź jest super przewodnikiem, dlatego mamy ją w instalacjach w domu. I ta miedź w odpowiednich miejscach przewodzi ten impuls do naszego układu nerwowego i z układu nerwowego do naszego mózgu. Narysujemy sobie drugą strzałeczką, czyli odprowadzenie do M, czyli mózgu.
Aha, mamy. M, czyli mózg. Dobra. I teraz tak. Jeżeli ktoś was dotknie, poczujecie ciepło, zimno i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajcie, dookoła skóry co jest? Na zewnątrz naszej skóry, to co nazywamy, są urządzenia, które to mierzą. Nazywamy to, narysujemy sobie to takim może kolorkiem. Nazywamy to naszą aurą, która jest na zewnątrz. Ta aura ma siłę pól różnych pierwiastków, różnych emocji. I teraz tak, w momencie, kiedy nasz mięsień odbiera energię z tej aury bezpośrednio poprzez skórę, on decyduje o informacji, co przechodzi, jakie myśli są tworzone. Czyli jeżeli ktoś was dotknie, dotkniecie zimnego, to tworzą się do tego wasze myśli, do tego, co dotknęliście, ponieważ ten impuls idzie poprzez waszą miedź w mięśniu, czyli wasze napięcie mięśniowe, do waszego układu nerwowego i do waszego mózgu. I pojawiają się myśli, o, i mówicie, o, to jest zimne, to jest ciepłe, o, tutaj mam ból, ukucie, zobaczcie, co się pojawia, emocja, uczucie bólu. Ukujemy i pojawia się ból, pyk, zabolało. A to wszystko idzie przez miedź w mięśniu na różne sposoby. Albo przez układ nerwowy, albo przez miedź w mięśniu. Najczęściej myśli, które się pojawiają przy tym, idą przez miedź w mięśniu. Czyli teraz już rozumiemy bardziej kreację, jak człowiek został skreowany i jak się tworzą różne myśli. Jeżeli mówimy, że na przykład mamy gorszą psychikę, bo przychodzi istota z astralu i na przykład nas się podpina pod nas, to jest wymyślone przez umysł na różne sposoby. Ja nie mówię, że tych istot nie ma i tak dalej, ale po co krzywdzić kogokolwiek? To nie jest tak. To jest odbiór naszego mięśnia. Pamiętajcie, o co chodzi. To jest dla mnie bardzo ważne, żebyście zrozumieli tą część. Jeżeli ta miedź w mięśniu i ten mięsień został na przykład mocno uderzony, poprzez to uderzenie doznał psychosomatycznego problemu. I często lekarze tego w ogóle nie widzą. Medycyna tego nie widzi, ponieważ ten problem jest w sile pól mięśnia. Po prostu inaczej odbiera sygnały. Miedź zaczyna inaczej odbierać sygnały. I nagle na przykład poprzez aurę na zewnątrz odbiera sygnał, jakby nas coś atakowało. I czujemy, o, coś się podczepiło, bo nas atakuje. A to jest tylko to, że tą samą energię z aury, nagle ta miedź zmienia komunikację. Co się dzieje? Przesyła informację do naszego mózgu o tym, że coś nas atakuje. A błąd nie jest w naszym myśleniu. Bardzo często my po prostu dodaliśmy tego łatkę, że coś się podczepiło. Po prostu miedź w mięśniach przekłamuje przekaz.
bo jest uszkodzona, czego medycyna nie może zweryfikować.
Wiedza duszy bez barier.